Cześć, witam was wszystkich w najnowszym odcinku komiksowej odsłony kanału GramAnia. I w dniu dzisiejszym mam dla was bardzo dobrą wiadomość, przynajmniej dla mnie dobrą, bo ja się z tego tytułu bardzo cieszę, że Cyberpunk 2077 kontratakuje. Akurat tak się zdarzyło, że nagrywam ten konkretny odcinek dosłownie 2 dni po tym, jak ogłoszono najnowszy dodatek do Cyberpunka 2077. Osobiście mnie to bardzo cieszy, bo ja wciąż, pomimo tego, że ta gra, nazwijmy to, miała swoje dość bumpy początki, ja wciąż bardzo w nią wierzę i cieszy mnie absolutnie wszystko, co się ukazuje w związku z tym tytułem, zwłaszcza jeżeli mówimy o dodatkach, zwłaszcza że za kilka dni startuje animacja na Netflix, a dzisiaj mam dla Was recenzję dwóch komiksów ze świata cyberpunka od Egmont. A ponieważ nie ma co ukrywać, że te zeszyciki są dość cienkie, jeżeli chodzi o komiksy, zdecydowałam się umieścić te dwa konkretne komiksy w jednym filmiku ze względu na to, że myślałam, że będzie taka forma bardziej Wam odpowiadać. Przy okazji będziecie mogli się wypowiedzieć, który z komiksów bardziej się Wam podoba. Ja też się wypowiem oczywiście. Zatem bierzemy się za recenzję tych dwóch gagatków. Pierwszy z dzisiejszych komiksów to komiks pod tytułem Gdzie jest Johnny? Jest to komiks, który już jakiś czas temu ukazał się na rynku z wydawnictwem Egmont i mamy tutaj historię, która zabiera nas ponownie po raz kolejny do Night City, do samego centrum i mamy okazję poznać pewnego dziennikarza, który nieustannie walczy z korporacjami. Niestety jest to walka dość nierówna i bardzo ciężka, przez co dziennikarz Wallace ma z reguły pod górkę, ale pewnego dnia wychodząc z baru spotyka spokojną kobietę ochroniarza, która zabiera naszego dziennikarza do pewnej znanej postaci w świecie Night City. Na miejscu Wallace otrzymuje dość nietypowe zadanie. Ktoś zdecydował się na zamach wobec korporacji w Night City i bardzo wiele osób podejrzewa, że był to Johnny Silverhand, a Johnny Silverhand bez względu na to, czy jest w całości, czy być może w częściach, jest bardzo pożądaną i poszukiwaną postacią w świecie Night City. Wallace dostaje zlecenie, ma znaleźć ciało Silverhanda. W ten właśnie sposób nasz niestrudzony dziennikarz rusza na misję. Jak skończy się ta przygoda, jak skończy się cała ta akcja, czy była to dobra decyzja, aby w ogóle wziąć to zlecenie, dowiemy się pod koniec komiksu. I powiem wam jedno, jedno z najciekawszych elementów tego komiksu jest spotkanie nie tylko i wyłącznie słynnego Johnny'ego Silverhanda, którego wszyscy uwielbiamy, ale również jego wiernych wyznawców. Nie chcę Wam zdradzać za dużo, ale muszę przyznać, że ten wątek związany właśnie z Johnem Silverhandem i jego fanami jest na tyle fajny, że naprawdę czekam, aż któregoś dnia w grze kiedyś zostanie w ogóle rozbudowana cała ta historia, ponieważ cała opowieść jest dość krótka, ale myślę, że niesie w sobie ogromny potencjał, aby stać się czymś więcej. Twórcami tego komiksu jest oczywiście scenarzysta Bartosz Szybor, pisarz w cdpred, który jest odpowiedzialny za wiele świetnych komiksów wydanych już obecnie na polskim rynku, oraz ilustrator i rysownik Giannis Milonogiannis. Giannis Milonogiannis. Jeżeli to był pomysł jego oryginalnie rodziców, to muszę przyznać, że świetny łamacz językowy, ale jest to grecki artysta komiksowy, który jest odpowiedzialny za stworzenie oprawy graficznej tego komiksu, która jest oczywiście niezwykła i bardzo dobra, zwłaszcza jeżeli lubicie właśnie taki sposób nieco brudny rysowania, nieco niedokładny momentami, ale jest to w pełni zamierzony sposób rysowania, który daje nam wrażenie nieładu i nieporządku w Night City, które prawdopodobnie jest obecne w tym mieście na porządku dziennym. Komiks jest oczywiście bardzo ciekawy i jak to zwykle w przypadku komiksów Bartosza Sztybora kończy się malutkim twistem na koniec, ponieważ większość scenariuszy stworzonych właśnie przez pana Bartosza jest takie, że z początku się nam wydaje, że historia jest w miarę prosta, ale na samym końcu pojawia się ten malutki zwrot akcji, który pokazuje nam całość scenariusza od zupełnie innej strony, co ja osobiście uwielbiam i mam nadzieję, że Wy też uwielbiacie. Jeżeli lubicie takie rozwiązania fabularne, to jest to komiks dla Was. Drugim komiksem w dzisiejszym zestawieniu jest komiks Sny Wielkiego Miasta. Ponownie autorem scenariusza jest Bartosz Sztybor i podtrzymuję to, co powiedziałam dosłownie przed chwilą, że jest to komiks, który na początku ma prostą historię, ale funduje nam na koniec bardzo fajny zwrot akcji, ale tutaj nie będę zdradzać. Zacznę Wam opowiadać po prostu pokrótce fabułę. Komiks Sny Wielkiego Miasta zaczyna się dość nietypowo jak na serię o Night City, ponieważ nie zaczyna się ten komiks w Night City. Mamy tutaj obrzeża miasta, pola, jeepa, taki typowy amerykański klimat, w którym to rancher powraca samochodem do swojego domu, wita się z żoną, a ona ogłasza, że odchodzi. Niezbyt pozytywny początek, ale zaraz dosłownie po dwóch stronach przeskakujemy do Night City i akcja zupełnie zmienia swój klimat. Ale nie tylko i wyłącznie klimat, ale także sposób rysowania, co według mnie zasługuje na bardzo duży plus, ponieważ w momencie, kiedy mamy okazję śledzić akcję, która dzieje się poza miastem Night City, sposób rysowania jest nieco inny niż kiedy akcja przenosi nas właśnie na ulicę nocnego miasta i mamy okazję śledzić dwójkę Takich, nazwijmy to, bardzo dynamicznych młodych ludzi, którzy w przyszłości pragną coś osiągnąć. Przynajmniej ona, ponieważ mamy tutaj do czynienia z damsko-męską parą, z której to dziewczyna jest zdecydowanie bardziej skupiona na tym, aby osiągnąć sukces w Night City, natomiast chłopak nie jest taki przekonany, czy ta droga, którą podążają we dwójkę, jest właściwa. On woli drobne przestępstwa i proste krojenie chipów, ona chciałaby czegoś więcej, chciałaby się stać postacią w Night City, której wszyscy się boją i dąży do tego niemal po trupach. Jednak jak wszyscy dobrze wiemy, takie decyzje wiążą się z ogromnymi konsekwencjami, nie tylko i wyłącznie dla naszej głównej bohaterki, ale także dla towarzyszących jej osób. Ale od tego są braindance'y. W świecie Night City jest wiele form rozrywki, ale braindance'y to jedna z tych bardziej pożądanych. Jest to jak gry komputerowe, tylko zdecydowanie bardziej na żywo, coś, co prawdziwie odczuwamy, coś, co prawdziwie przeżywamy. I śledząc fabułę w grze Cyberpunk 2077 absolutnie nie dziwiłam się osobom, które się od tego uzależniały, ponieważ jestem pewna, że kiedyś w przyszłości być może tak właśnie będzie wyglądać świat gier komputerowych i bardzo prawdopodobne, że będę spędzać w takich braindance'ach cały dzień. Ale wróćmy już do fabuły Anka. Nasza główna bohaterka woli zdecydowanie bardziej brutalne braindance'y, aby boostować się jeszcze bardziej po tych przeżyciach, pogoniach, ucieczkach, które miała okazję dopiero co doświadczyć. Podczas gdy nasz główny bohater wybiera dość nietypową propozycję jak na braindance. Zaczyna obserwować życie pewnej rodziny, która mieszka poza Night City. Klimat ponownie nam się zmienia i mamy okazję obserwować historię dwójki zakochanych młodych ludzi, którzy decydują się zakupić dom, uprawiać kukurydzę, a potem mają dziecko. Jest to zupełnie inny klimat niż do tej pory w świecie cyberpunka, ale wciąga naszego głównego bohatera i od tego momentu zaczyna się taki powolny rozłam w ich teamie. Ona chce jeszcze więcej, a on poszukuje miłości, spokoju i odpoczynku w braindance'ach. I osobiście muszę przyznać, że jeżeli miałabym wybrać pomiędzy tymi dwoma komiksami, które bardziej mi się podobał, a obydwa mi się bardzo podobały, to Sny Wielkiego Miasta zdecydowanie ujęły mnie i zaczęłam się w trakcie lektury odrobinkę zastanawiać, jak jeszcze można wykorzystać braindance'y, jak można wykorzystać wielkie miasto, a także jak wiele osób o różnych podejściach w takim mieście mogłyby mieszkać. Więc dla mnie jest to duży, duży plus, że jest to historia, która otwiera nam zupełnie nowe wrota, nowe drzwi do świata cyberpunka, który jest nieco inny, zdecydowanie bardziej delikatny i pokazuje nam także, że w świecie Night City nie jest tak, że wszyscy, którzy tam mieszkają, wsiadają na motocykl i pędzą 200 km na godzinę przed siebie, ale są także tacy, którzy wolą przysiąść i pooglądać spokojną historię o miłości dwójki ludzi. Dodatkowo niemałym atutem tej historii jest rozgraniczenie tych braindance'ów od świata rzeczywistego Night City, w którym dzieje się akcja tego komiksu, bo kiedy mam okazję obserwować tą romantyczną historię tej dwójki zakochanych, Ten sposób rysowania jest zdecydowanie bardziej delikatny, pastelowy, bardzo taki wypłowiały. Natomiast kiedy przenosimy się do Night City i obserwujemy, jak nasi główni bohaterowie walczą z przeciwnościami, to jak widzicie, wszystkie kolory stają się zdecydowanie bardziej intensywne, agresywne, bardzo cyberpunkowe. Mocny różowy i mocny żółty jest tutaj wszechobecny, co jest bardzo charakterystyczne właśnie dla świata Cyberpunka 2077. I w przypadku tego komiksu też nie dziwi fakt, że tutaj na okładce mamy sporą listę artystów, którzy są odpowiedzialni za stworzenie tego komiksu, ze względu na to, że te dwa różne style tworzyły zupełnie dwie różne osoby. Jest to m.in. odpowiedzialny za rysunki Filip Andrade oraz Alessio Fioriniello, a kolory położyli Roman Titow i Krzysztof Ostrowski. Z kolei okładkę stworzył Matias Bergara. Jedyną rzeczą, którą żałuję w przypadku tego komiksu oraz poprzedniego, że nie mamy tutaj do czynienia z żadnymi ekstra okładkami stworzonymi przez innych artystów. Nie ma tutaj za bardzo dodatków. Jest to standardowe wydanie w tekturowych okładkach polakierowanych. Są oczywiście zakładki, a na tych zakładkach z przodu znajdziecie informacje na temat artystów, którzy stworzyli nam ten komiks, a z tyłu znajdziecie informacje na temat innych komiksów, które ukazały się, oraz notkę, że kolejne komiksy są już w drodze. I po cichu liczę, że w przyszłości kiedyś zobaczymy takie zbiorcze wydanie tych komiksów, ze względu na to, że fajnie się je czyta w takiej króciutkiej formie, bo bardzo łatwo wrzucić je do damskiej torebki, w której jest absolutnie wszystko, włącznie z komiksami i wiecie, zapasem właśnie lektury na długie godziny w autobusach, ale z drugiej strony chciałabym zobaczyć jakieś takie fajne wydanie w twardych oprawach, ale to jest tylko i wyłącznie moja taka drobna fantazja, że kiedyś, kiedy zobaczymy już wszystkie te komiksy, to fajnie byłoby dostać takie właśnie zbiorowe wydanie w takim neonowym, żółtym kolorze, to byłoby kozackie. A teraz pytanie, co wy myślicie? Czy chcielibyście takie zbiorowe wydanie? Czy wolicie Gdzie jest Johnny? Czy być może wolicie Sny Wielkiego Miasta? Których z komiksów bardziej was przekonuje, który bardziej wam się spodobał? Czy czekacie na kolejne komiksy ze świata Cyberpunka 2077? Czy obejrzeliście już animację? Czy czekacie również na dodatek? Czy Cyberpunk wciąż was kręci i wciąż czekacie na kolejne publikacje związane z tą grą? Komentarze są wasze. Mam nadzieję, że świetnie się dzisiaj bawiliście. Mam nadzieję, że zostawicie komentarz, zostawicie lajka, suba, dzwoneczek, udostępnicie to wideo i do zobaczenia już w kolejnym odcinku, ale pamiętajcie, żeby przeczytać sobie dzisiaj jeszcze coś fajnego. Do zobaczenia i pa pa!